Rozdział pierwszy. Zaczarowana skarbonka. W ciepłym i przyjaznym lesie przyjaźni mieszkało wiele wspaniałych zwierząt. Lew Leon był silnym, odważnym i bardzo przyjacielskim mieszkańcem lasu. Leon miał jedno wielkie marzenie, chciał kupić sobie błyszczący, niebieski rower. Taki rower to by było coś. Mówił podekscytowany. Będę mógł jeździć po lesie, odwiedzać przyjaciół i nawet zabrać Kluczysia na przejażdżkę. Pobiegł więc do jeża Juliana, który prowadził sklep na skraju polany. Julianie, chcę kupić ten piękny rower. Oznajmił z radością. Jeż spojrzał na niego z uśmiechem. Świetny wybór, Leoni. Kosztuje sto złotych. Masz tyle? Lew Leon zmarszczył czoło. Hm, sięgnął do kieszeni i wyciągnął dwie złote monety. Mam dwa złote. Julian uśmiechnął się szeroko. No to masz pierwszą lekcję finansowej mądrości, Leoni. Jeśli chcesz coś droższego, musisz oszczędzać. Oszczędzać? Zdziwił się Leon. Jak to zrobić? To proste, powiedział Julian. Masz już dwie monety. Jeśli będziesz odkładał regularnie kilka kolejnych, to za jakiś czas uzbierasz całą sumę. Leon zastanowił się. Czyli jeśli teraz nie wydam moich dwóch złotych na ciasteczka, tylko wrzucę je do skarbonki, będę bliżej swojego marzenia? Dokładnie tak. Przytaknął Julian. Każda moneta przybliża cię do celu. W tej chwili podszedł do nich miś Przytulak. Cześć, Leoni. O czym tak rozmawiacie? Leon uśmiechnął się szeroko. Julian uczy mnie oszczędzania. Chcę kupić rower i muszę odkładać pieniądze. Miś pokiwał głową. To świetny pomysł. Oszczędzanie uczy cierpliwości i pokazuje, że warto dążyć do celu. Julian podał Leonowi słoik z naklejką Moje marzenia. Oto twoja pierwsza skarbonka. Każdego dnia możesz wrzucać do niej monety, a ja pomogę ci liczyć, ile już masz. Leon wziął skarbonkę i wrzucił do niej swoje dwie monety. To dopiero początek, ale będę cierpliwy. Miś Przytulak i Julian pokiwali głowami. Właśnie tak, powiedział Julian. Oszczędzanie to supermoc, która pozwala spełniać marzenia. A Leon, dumny ze swojego pierwszego kroku w stronę wymarzonego roweru, postanowił podzielić się swoją nową wiedzą z przyjaciółmi. Rozdział drugi. Kuszące ciastko. W lesie przyjaźni nastał nowy, piękny dzień. Słońce muskało złotą grzywę lwa Leona, który wesoło kroczył przez polanę. W łapce ściskał swoją skarbonkę Moje marzenia i czuł dumę, wczoraj zaczął oszczędzać na wymarzony rower. Jednak w drodze do jeża Juliana poczuł coś, co sprawiło, że jego serce zabiło szybciej, zapach świeżo pieczonych ciastek. Waniliowy aromat unosił się w powietrzu, a Leon aż zamruczał z zachwytu.
Och, westchnął, wchodząc do sklepu Juliana. Pachnie przepysznie. Julian uśmiechnął się zza lady. Właśnie upiekłem chrupiące ciastka z kawałkami czekolady. Chcesz jedno? Kosztuje dwa złote. Leon zajrzał do swojej skarbonki. Hm, dwa złote, dokładnie tyle mam. Już miał sięgnąć po monety, gdy nagle przypomniał sobie swój cel niebieski, błyszczący rower. Ale jeśli kupię ciastko, skarbonka będzie pusta, zamyślił się. Julian pokiwał głową. Dokładnie, Leonie. To twój wybór. Możesz kupić coś pysznego teraz i cieszyć się przez chwilę, albo poczekać i spełnić większe marzenie. Leon westchnął. To trudniejsze, niż myślałem. To ciastko wygląda tak pysznie. Nagle do sklepu wszedł miś Przytulak. Cześć, Leonie. Coś się stało? Leon spojrzał na misia i opowiedział mu o swoim dylemacie. To, co czujesz, jest zupełnie normalne, powiedział ciepło miś. Oszczędzanie to nie tylko wrzucanie monet do skarbonki, ale też wybieranie, co jest dla ciebie ważniejsze. Czyli oszczędzanie to codzienne decyzje? Zapytał Leon. Tak. Potwierdził Julian. Czasem trzeba zrezygnować z małej przyjemności, żeby osiągnąć coś większego. Leon spojrzał na ciastko, potem na skarbonkę. Rower to moje marzenie, więc dziś wybieram oszczędzanie. Dumny ze swojej decyzji, zamknął skarbonkę i uśmiechnął się szeroko. Ale wiesz co, Julianie? Jak już kupię rower, wrócę po ciastko i zjemy je razem. Jeż i miś Przytulak roześmiali się. To świetny plan, Leonie, powiedział Julian. Leon wyszedł ze sklepu, czując się silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Dziś nauczył się, że oszczędzanie to nie tylko zbieranie pieniędzy, ale też mądre wybory każdego dnia.